Można powiedzieć, że wartość prądu z autokonsumpcji 800, czyli gdybym autokonsumpcja 600, to 800 zł bym za to zapłacił. Ale koszt rachunku, gdybym nie miał fotowoltaiki, to za te kilowatogodziny zapłaciłbym prawie 1000, ile? 1330 zł. A zapłaciłem 100, 1330 to były z kilowatogodzin, a zapłaciłem 111, tak?
Czyli 90% mniej.
Tak, i ja po prostu,
Będąc w systemie net billingu, bo to trzeba podkreślać.
tak, tylko że w tym jest samochód, którym jeżdżę i to właśnie samochód robi najwięcej, bo jeszcze nie było ciepłej wody, tak?
Samochód, no to tak, tylko że trzeba pamiętać o tym, że ty sobie wybudowałeś instalację fotowoltaiczną z myślą o samochodzie.
Tak, to było planowane.
Gdybyś nie miał samochodu, to byś wybudował sobie instalację połowę mniejszą, typu 5 czy 4 kW i te wyniki byłyby podobne.
Oczywiście, że tak.